Dzień dobry, witam Państwa pięknie. Moim dzisiejszym rozmówcą jest pan Piotr Zemełko, który jest szefem, prezesem Boguszowskiego Z G M-u. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Panie prezesie, inwestycje w Boguszowie-Gorcach w cieniu wyborów, bądź też wybory w cieniu inwestycji.
Tak, raczej należałoby tak powiedzieć, że są to wybory w cieniu inwestycji. W tej chwili dzieje się bardzo dużo. Wszystkie rzeczy, które zostały rozpoczęte wcześniej przez władze miasta, przez obecną burmistrz, są kontynuowane, są realizowane tak, aby jak najszybciej je zakończyć, aby można było korzystać z tego, co zostało w Boguszowie-Gorcach zrobione.
Znaczy trudno zobaczyć inwestycje w, miejsc, w mieście, na której nie spotkamy pani burmistrz.
Tak, tak. Przede wszystkim to na każdej ulicy, która jest w tej chwili remontowana, jest ich kilka, bo jest i ulica Kościuszki, i ulica Górna na Kuźnicach, jest remontowana również ulica Sikorskiego, tutaj w pobliżu Sienkiewicza, czyli siedziby między innymi Z G M-u, także mamy z okien widok na to, co się dzieje, a dzieje się bardzo dużo, postęp, można powiedzieć, rośnie w oczach.
Mhm. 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 Zamieniła szpilki na płaskie buty i biega.
Tak, po budowie ciężko biegać w szpilkach, ale pani burmistrz jest znana z tego, że nadzoruje, patrzy swoim okiem właścicielskim, aby to wszystko przebiegało tak, jak powinno.
Tak.
No i również zagląda, czy Z G M pracuje właściwie gdzieś tam w swoich realizacjach. No dużo mniejszych niż pani burmistrz nadzoruje, ale, ale również też patrzy swoim gospodarskim okiem na nas.
Wiem o tym, że patrzy, ale muszę panu powiedzieć, że kiepski, kiepska tam jest wokół Z G M-u atmosfera. Ja nie mówię, że ta atmosfera jakby opiera się na prawdzie obiektywnej, ale jednak robią wam, nie wiem, no, strona przeciwna pod górę.
Znaczy, zacząć należy od tego, pani redaktor, że Z G M zaczyna być wykorzystywany jako polityczny przyczółek do tego, aby, nie wiem, osiągnąć jakiś swój niecny cel, bo to tak chyba można...
Ale wy macie swoją robotę, taką robotę u podstaw po prostu.
Tak, ale proszę mi wierzyć, że i u tej ciężkiej pracy, którą wykonują nasi pracownicy i starają się, można z tego skorzystać i pokazać W sposób, powiem tak, fałszywy i kłamliwy, zakrzywiając wszelkie realia naszą, naszą pracę.
I ta kampania wyborcza jeszcze wyostrzyła to wszystko, odnoszę wrażenie.
Tak, tak, wyostrzyła to i to bardzo. Borykamy się w tej chwili z takimi przeciwnościami, że na przykład ja przechodzę w tej chwili szóstą czy siódmą kontrolę Państwowej Inspekcji Pracy. Nie jest ona związana z planowanymi jakimiś kontrolami, tylko jest to ewidentnie w jakiś sposób taka, takie funkcjonowanie. Powiem tak, na wszystkie kontrole do tej pory, które przeszliśmy, żadna nie skończyła się karą mandatową, zatem Z G M pracuje właściwie. Ja nie kryję.
Sy- sypią piach w szprychy, tak?
Tak, tak, panie redaktor.
Tak.
Znaczy, odpowiem na to w ten sposób. My oczywiście bierzemy sobie do serca, ponieważ nie kryję, że zastałem firmę w takim, a nie w innym stanie. I rzeczywiście, będąc u początku tej drogi, wiedziałem już, że przede wszystkim posprzątanie tego bałaganu będzie mnie wiele kosztowało. Nie kryję, chociażby te kontrole, które były przeprowadzane, też wskazały pewne kierunki, które, które rzeczywiście Z G M był słaby. Tylko był słaby dlaczego? Dlatego, że nikt nie przykładał wagi do tego, żeby kontrolować wydatki. Widzę, mamy realizację wyników finansowych, które ja przejąłem, tak? Bo jeżeli ktoś nie kontroluje...
Odrobiliście straty w tempie kosmicznym, panie prezesie.
Tak, udało nam się, ale to jest związane tylko z naszą ciężką pracą i zaangażowaniem. Ja przyznam szczerze, że my już nie liczyliśmy tutaj godzin pracy.
Kilkaset tysięcy na minusie, kiedy pan przyszedł do Z G M-u.
Tak, tak, to było około sześćset tysięcy złotych na minusie.
Tak.
W roku pierwszym odpracowaliśmy nie dość, że ten minus, to jeszcze udało nam się wypracować zysk na poziomie około pięciuset tysięcy złotych.
Mhm. Mhm.
Utrzymaliśmy ten trend, tu się pochwalę i uchylę już rąbka tajemnicy, że nieprawdą jest to, co mówią nasi przeciwnicy, w tym momencie użyję tego słowa polityczni, że Z G M chyli się ku upadkowi, że Z G M jest niewypłacalny. Nie, proszę Państwa. Z G M drugi rok swojej funkcjonowania pod moimi zarządami i kadry menedżerskiej, która, która dokłada wszelkich starań, żeby to miało ręce i nogi, osiągnie znowu zysk na poziomie około pół miliona złotych. I tak to wygląda. Pieniążki, które zarobiliśmy w roku ubiegłym i zamknęliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, przeznaczyliśmy na rozwój Z G M-u. W tej chwili jesteśmy już na etapie testów i prób programu nowego, który wdrożyliśmy. Niestety nie udało nam się to wcześniej zrobić, ale było to związane z tym, że Z G M pracował na przestarzałym sprzęcie.
Sprzęcie.
Musieliśmy podjąć decyzje, które znowu spowodowały, że zysk został zainwestowany w kwestie sprzętowe, bo żeby program funkcjonował właściwie, musieliśmy doposażyć nasz sprzęt, który był przestarzały, który no, awaryjny i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jesteśmy już na końcówce i ja myślę, że kwiecień, maj już uruchomimy, otworzymy ten program, żeby również mieszkańcy i nasi klienci mogli z niego korzystać w pełni, tak jak powinien być. Ja od razu powiem, że to nie jest tak, że mamy go schowanego, tylko my pracujemy w tej chwili dwutorowo. Podwójna praca, bo pracujemy na starym systemie Sarczu, który był do tej pory, żeby utrzymać bieżące dane i żeby ta ciągłość była, i pracujemy również na Granicie, który już będzie tym programem takim docelowym i rozbudowanym dla Z G M.
Ale pamiętam taką historię, kiedy przy dużych opadach śniegu nie było rąk do pracy, żeby odśnieżać i pan <laughs> złapał się za łopatę.
Ja się żadnej pracy nie boję i dla mnie każda praca ma swoją wartość i ma swoją, swoje miejsce w tym całym systemie. Oczywiście, że każdy z nas, naszych pracowników stara się w ten sposób, żeby uzupełnić ewentualne luki. Borykamy się z brakami kadrowymi, borykamy się jak najbardziej z chorobowymi, z urlopami, które również ludziom się należą i, i muszą sobie odpocząć po tej ciężkiej pracy, a zima, choć krótka, jednak dała nam do wiwatu, ale proszę mi wierzyć, że wspólnie z miastem, bo i tutaj również miasto dołożyło wszelkich starań, już nie patrzyliśmy na jakieś tam podziały, jakieś kwestie, co do kogo należy, tylko po prostu wzięliśmy sobie do serca kwestie takie, że Boguszów.
Mhm.
I on musi być czysty. My podjęliśmy również decyzję i doposażyliśmy nasze, nasze zaplecze techniczne, bo kupiliśmy traktorek specjalnie dodatkowo do tego, żeby no, nadążyć za tą aurą zimową i próbować ją zniwelować do minimum.
Mhm. No to skąd ten kiepski wizerunek? Ja nie, nie mówię, że on, podkreślam to ponownie, polega na prawdzie, ale jednak ym, takiego kolokwialnego określenia użyję, wpuszczają was w magiel.
Tak, wpuszczają nas. Ja mogę powiedzieć w ten sposób, że choćby posłużę się przykładem. Jesteśmy hejtowani przez mieszkańców, którzy w, w niektórych, oczywiście, że niektórych, bo to nie można powiedzieć, że wszyscy mieszkańcy, bo część osób jest nam przychylna, jest, widzi naszą ciężką pracę i ocenia ją w sposób prawidłowy.
Niektórych. Niektórych. Mhm.
Natomiast niektórzy, i tu z przykrością muszę powiedzieć, że głównie są to osoby, które po pierwsze albo chowają się, bo jest to głównie w social mediach, tam toczy się ta taka polityczna nagonka, bo ja nazwę to po imieniu, polityczna nagonka.
Mhm.
E, Niektórzy ukrywają się za fejkowymi kontami, próbują coś tam przerabiać po swojemu, jakieś interpretacje dziwne.
Mhm.
A proszę mi wierzyć, że gdybyśmy zweryfikowali osoby, które mają tą odwagę i powiedzmy się przyznają do tego, że ta osoba fejkująca to jest właśnie ta osoba, no to mm, powiem tak, albo mają spore zadłużenia,
Mhm.
Mhm.
Albo są niestety bardzo roszczeniowi, bo i z takimi osobami również sobie się spotykamy i musimy sobie poradzić. My szanujemy każdego człowieka. Każdy człowiek staje w pewnym momencie w różnej sytuacji życiowej.
To prawda.
I my musimy to wyważyć i rozważyć. Tylko ja jestem na przykład osobą taką, która porusza się na podstawie dokumentów i faktów. Ja nie tworzę sobie wizji, mitów, tudzież jakichś, nie wiem, wyolbrzymionych interpretacji, które można, z, że tak powiem, w różnym kierunku pójść.
Mitów.
No można. Tylko nie na tym to ma polegać. Ja jestem osobą i prowadzę firmę, która ma za zadanie opierać się na faktach i na dokumentach. I jeżeli ktoś jest dłużny nam pieniążki, to musimy wyegzekwować i musimy w jakiś sposób yy, dojść do porozumienia, żeby te pieniądze zostały spłacone, bo jest to majątek gminy. Bo teraz idźmy dalej.
Ale to zadłużenie jest też przedmiotem kampanii wyborczej, bo ja sama słyszę hasła boguszowskie, że jak wygramy, to zniwelujemy właśnie zadłużenie.
Jeżeli... Tak, wejdę w słowo, pani redaktor, obiecanki, obiecanki polityczne. Proszę państwa, słyszymy takie głosy od naszych dłużników, tak użyję tego słowa, że już niedługo będę miała, miał anulowany dług, bo kandydat, kandydatka obiecała, że ten dług jak wygra, zostanie zniwelowany.
Jak wygra?
Proszę państwa, to tak nie działa. To tak nie działa. Bo jest...
A jak, a jak działa? Trzeba spłacić.
No trzeba spłacić. No panie redaktor, jeżeli idziemy, nabywamy dobro, czyli w tym mm. przypadku wynajmujemy od miasta mieszkanie i mamy zobowiązanie w postaci czynszu, który musimy zapłacić, to my ten czynsz musimy spłacić.
Ale te populistyczne hasła działają na wyobraźnię.
Działają, tylko proszę państwa, one zostaną zweryfikowane w każdym następnym momencie. To nie jest tak, że przyjdzie yy, nowa władza, pstryknie palcami i co? I zlikwiduje finanse publiczne, dyscyplinę finansów publicznych, których dzisiaj pani obecna burmistrz tak pilnuje, bo tego jest, bo to od niej wymaga prawo, które w tym kraju obowiązuje.
Mhm.
Tak to wygląda. Także to zostanie zweryfikowane i obietnice w postaci zniwelujemy długi za wynajmowane y, lokale użytkowe, y, darujemy długi za mieszkania, za które państwo nie płacicie.
Mhm.
Nie, to są tylko czcze hasła. Czcze hasła, naprawdę. Pani burmistrz wprowadziła system odpracowania długu. Można. Można zgłosić się do miasta, można zgłosić się do nas. My też zatrudniamy na miarę możliwości y, pracowników, którzy w tym przypadku mają tą możliwość zarobienia y, pieniędzy i odrobienia swoich długów.
No rzeczywiście atmosfera w Boguszowie, ta związana z wyborami, ale też i przed tymi wyborami była średnia.
Y, Była średnia, pani redaktor, atmosfera, były, były na nas również nagonki różnego rodzaju. Ja mm, apelowałem również przy naszych spotkaniach kilkakrotnie do mm, osób, które nas pomawiają przede wszystkim, e, które wykorzystują jakieś sytuacje, które mają miejsce, przeinaczają te sytuacje i później uderzają w Z G M. Tylko ja powiem szczerze, mm, proszę pamiętać, że taka oręż ma dwie strony. Bo jeżeli y, ktoś pomawia nas w jakiś tam sposób, używa jakichś argumentów, które, jak to mm, nazwano, słyszymy głosy, głosy mieszkańców, y, tak, głosy, które do nas dochodzą y, i wyciągają z tego tytułu na przykład jakieś wnioski, czy y, piszą donosy, y, powiem, to, to nie w tą stronę działa, bo powiem tak, jak ja bym zaczął otrzymywać głosy, to bym się zastanowił nad gabinetem, do jakiego muszę się udać.
Do nas dochodzą.
Jeżeli przychodzi do mnie człowiek, petent i mówi konkret jakiś, bądź przedkłada dokumenty, to przede wszystkim siedzi przeze, przede mną człowiek, też identyfikowalny, czyli biorę imię, nazwisko, on ma odwagę powiedzieć, ma odwagę pokazać dokument i wtedy robię z tym użytek, tak jak każdy prawy obywatel. Ale pani redaktor, jeżeli ktoś mówi, że otrzymuje głosy i są to głosy niezidentyfikowane, bo mówi, że to no, głosy mieszkańców, tak? I, i na podstawie tego y, pisze y, zgłoszenie do prokuratury, czyli w tym momencie już uruchamia całą procedurę, która uderza w nas, bo nie kryję, że organ państwowy, którym jest prokuratura, musi podjąć działania i ja się wcale temu nie dziwię. Sprawdzić trzeba. E, tylko że nie ma tam żadnego dokumentu, który by świadczył o pewnych rzeczach e, i nie ma tam żadnej takiej konkretnej e, rzeczy, tylko są domniemania, tak jak mówię, jakieś tam głosy, no to to przeszkadza nam pracować.
No dobrze, ale Z G M Boguszowski znalazł się w ogólnopolskich mediach w całkiem nieciekawej historii.
Tak, tak. I to mówimy tutaj o kwestii małoletniego, który został obdarowany mieszkaniem. I powiem tak, zastanawiającym jest to, i dla mnie jest to dziwne, że na przykład urzędnik, jakim jest starosta wałbrzyski, wyciąga wnioski z jednostronnego przekazu, nie pokusił się, chyba, tak mi się wydaje, no ja jestem taką osobą, że jeżeli coś do mnie dociera, nawet jakiś dokument, to zanim wyferuję cokolwiek, jakiś wniosek, staram się zbadać ze wszystkich stron y, tą sprawę. Popatrzeć na dokumenty, przeanalizować, zapytać drugiej strony, bo to jest ważne w tym wszystkim. Y, Tutaj nie, tutaj y, pan starosta wsparł, wydawałoby się, chwalebną sprawę i tak dalej. Ja mam na ten temat inny ogląd i dokumenty, które ja posiadam, również świadczą troszeczkę inaczej.
Nie chciałbym się rozwijać, bo tam jeszcze jest, z tego co wiem, prowadzone postępowanie w tej sprawie i ja również uczestniczyłem w zeznaniach, przedstawiłem swój punkt widzenia, yy, przedstawiłem dokumenty, którymi ja dysponuję, ale obraz, który został tam wykreowany, całkowicie mija się z faktami, które, które istnieją i są na potwierdzenie tego dokumenty.
Postępowanie.
Yy, mówiąc w skrócie, yy, opiekunowie prawni, którzy przejęli yy, małoletniego wraz z majątkiem, troszeczkę mijają się z rzeczywistymi faktami co do chociażby kwestii przedstawienia, kiedy nabyli wiadomość o tym, że małoletni jest posiadaczem mieszkania. Dlatego, że padło tam takie sformułowanie, że dowiedziano się na przełomie grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego a stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego w Z G M-ie, który to podobno miał w planach przejąć to mieszkanie jako, jako swoją własność, bądź nawet osoby prywatne były tam wymienione, w tym moja osoba, że ja podobno próbowałem przejąć to mieszkanie. Co jest absolutną nieprawdą i to będziemy jeszcze, to będzie, po, że tak powiem, przedmiotem postępowania innego, mojego również, bo ja nie pozwolę sobie, żeby ktoś oczerniał moje imię w taki sposób. Wracając do kontekstu sprawy, tam sytuacja wyglądała tak, że małoletni został przekazany pod opiekę, pod opiekę przez sąd wraz z informacją przekazaną opiekunom prawnym o tym, że on dysponuje mieszkaniem. Zatem, i było to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego bądź w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ja już dokładnie dat nie pamiętam w tej chwili, ale są na to dokumenty. Opiekunowie wtedy złożyli wniosek, którego ja w treści nie znam, ale znam odpowiedź sądu, która została udzielona bodajże w grudniu, dziewiątego grudnia w postaci postanowienia sądu, który, uwaga, po pierwsze z kontekstu treści tego postanowienia sądu wynika, że w grudniu sąd zabronił sprzedaży tego mieszkania, czyli już z tego zdania można by było wywnioskować, że tak naprawdę opiekunowie mieli w zamiarze od razu sprzedaż tego mieszkania.
Sprzedać.
Mhm. Bo skoro sąd mówi nie, nie wyrażam zgody na sprzedaż, tylko mówi proszę zająć się wyremontowaniem tego mieszkania, wyeksmitowaniem mieszkającej tam matki biologicznej tego, żeby nie było dalej zadłużane z tego mieszkania, i skoro nakazuje to opiekunom prawnym, żeby wyremontowano i wynajęto, to wręcz jest tak napisane przez postanowienie sądu, że wynajęcie na poczet przyszłych pożytków dla małoletniego.
Tak.
I tym się proszę zająć. I to sąd wydaje w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po czym opiekunowie znajdu- znajdują się u nas w Z G M-ie i próbują pokazać, że wtedy nabyli tą wiedzę. No nie do końca jest tak.
Pani redaktor, nie do końca jest tak. Jak widać z dokumentów, które mamy, posiadamy i możemy je udostępnić.
No dobrze, ale ta przykra atmosfera w trakcie tych wyborów eskaluje.
Tak, tak. Wtedy pan starosta wydał, że tak powiem, swoje oświadczenie i to na mediach, social mediach prywatnych i jako starosta również, że, że właśnie w ten sposób, że tam Z G M próbuje wyłudzić i tak dalej, i tak dalej. I jest to wykorzystywane. Tak to nie zadziałało, pani redaktor. My ze swojej strony zrobiliśmy wszystko, co chroniło interes przede wszystkim wspólnoty, bo tam chodziło również o interes wspólnoty, bo każdy z właścicieli ma obowiązek płacenia yy, i to zarówno yy, czy, yy, kosztów zarządu, jak i funduszów remontowych. Przedstawiono nas jako wyłudzających od małoletniego kredyt na wykonanie elewacji, a to już jest pomówienie, dlatego że to nie Z G M, tylko wspólnota podjęła decyzję i nie potrzeba było decyzji sądu rodzinnego, bo wspólnota jest podległa pod całkiem inne prawo. I teraz zaciągnięcie kredytu, który, o którym decyduje wspólnota, nie wymaga zgody poszczególnych, yy, że tak powiem, właścicieli, tylko większością głosów. I taka uchwała zapadła. Czyli każdy właściciel miał prawo się wypowiedzieć. Każdy właściciel poprzez złożenie podpisu na uchwale decydował o tym, czy zaciągnięty zostanie kredyt, czy nie. Każdy z właścicieli dysponuje prawem zaskarżenia takiej uchwały. I opiekunowie prawni mogli zaskarżyć, czego nie zrobili takich uchwał. Czy to była jeszcze matka biologiczna, czy to byli późniejsi opiekunowie prawni tego małoletniego. Tutaj mechanizm prawny był bardzo szeroki, bardzo ogólny, a zgodnie z decyzją sądu, która, że tak powiem, była wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w grudniu, ten obowiązek już ciążył na rodzinie zastępczej.
Panie prezesie, summa summarum, tak jak powiedziałam, atmosfera dość nieprzyjemna eskaluje. Macie pomysł, co z tym zrobić? Jak uspokoić?
To znaczy tak, my zawsze jesteśmy zwolennikami dialogu, próbujemy rozmawiać, tylko druga strona ch- musiałaby chcieć z nami porozmawiać, tak? Ja do tej pory, nie wiem, spotykam się i zderzam tylko z pewnymi dywagacjami w social mediach, nikt do mnie nie przyszedł, nie zadał pytań, chociażby tutaj w tym, ktoś złożył doniesienie do prokuratury, było prowadzone całe postępowanie i tutaj mówię, że w tym momencie
To wszystko szkodzi wizerunkowi i Z G M-u, i miasta.
szkodzi. Szkodzi wizerunkowi, ale przede wszystkim, ale najgorsze jest to, że zabiera nam czas, ten cenny czas, który my chcemy poświęcić na to, żebyśmy działali zgodnie z naszymi e, zadaniami, zgodnie z naszymi...
No dobrze, a co pan zrobi z hasłem na przykład y, rodzina na swoim?
<laughs> Co ja zrobię z hasłem rodzina na swoim? E, proszę Państwa, no, należałoby tutaj się przyjrzeć e, troszeczkę szerzej temu wszystkiemu, bo e, to nie my mamy rodzinne powiązania, to nie my chcemy wprowadzić rodziny do władz samorządowych. Z tego co wiem, kandydaci, kandydatki są powiązani koligacyjnie.
Jeden z kandydatów, który, który chce być burmistrzem, radną swoja siostra, tak? Tutaj w jakiś to sposób mi się kłóci troszeczkę z hasłami, które są przypisywane nam. Mówi się o nepotyzmie, mówi się o jakimś właśnie rodzina na swoim, a jednocześnie pokazujemy, że robimy y, chyba troszeczkę większy zabieg w tym kierunku, bo i do powiatu, i do y, samorządowej władzy miasta małżeństwa startują. Wręcz. No to jest ciekawe, to jest naprawdę ciekawe. Ja, ja nie mówię, bo każdy może dużo zrobić dla tego miasta. Naprawdę. Tylko nie nazywajmy i nie używajmy sformułowań, które są nam wygodne w danym momencie, krzywdzące kogoś, a jednocześnie robimy to samo. Ale wtedy już nie nazywamy tego nepotyzmem, nie nazywamy tego jakimiś tam, nie wiem, znajomościami, w cudzysłów plecami i tak dalej, i tak dalej.
Panie prezesie, kiedy zaczynacie ukwiecać miasto?
No już, już, wiosna, wiosna już w tej chwili natura sama ukwieca miasto i gdzieś tam już widać ten pierwsze kwiaty i my również będziemy tak,
No bo piękne te surfinie w zeszłym roku były, tak, bardzo ładne.
tak, tak i postaramy się, i postaramy się, żeby w tym roku również Boguszów Gorce zachęcały do przyjazdu, szczególnie, że przyjezdni tutaj będą mieli nowe trakty, nowe drogi, nowe miejsca, w których będzie można odpocząć, usiąść na ławce, chociażby w drodze na Chełmiec, czy
No niewątpliwie miasto poprzez ukwiecenie nabrało piękniejszego wymiaru, wizerunku.
nabrało. Nabrało, pani redaktor, i tak samo jest to, jest to związane z tym, że e, pani burmistrz tutaj zadbała o to, żeby i te trakty turystyczne również się rozwijały i tak jak mówię, no powiedzmy, że my też mamy taki drobny wkład w to wszystko swój, aczkolwiek my zajmujemy się również tym, co do nas należy. Mamy też, żeby osiągnąć ten wynik, o którym mówiliśmy, prowadzimy swoje inwestycje, które, które robimy dla wspólnot, chociażby kończymy bardzo dużą inwestycję, która nam pozwoliła doprowadzić, no może nie w tym momencie akurat budynek boguszowski, bo robiliśmy w Wałbrzychu jeden z budynków, który był zagrożony, wręcz miał nakaz konserwatorski i nadzoru budowlanego o to, żeby dokonać tam szybkich remontów, żeby nie pozbawić.
Udało się uratować?
Udało się uratować. Mhm. Zaprosimy panią redaktor już po odbiorze, jak nie trzeba było wyburzać.
Czyli nie trzeba było wyburzać.
Mało tego, zniwelowaliśmy zagrożenie zdrowia i życia dla mieszkańców, bo tam chodziło o walące się stropy, o to, że budynek był podmywany przez wodę opadową, wodę gruntową. Udało nam się to wszystko zniwelować i zrobić w taki sposób, że mieszkańcy dzisiaj no, jednego z budynków w Wałbrzychu również
No to żeby uspokoić tę właśnie, uspokoić tę atmosferę, czego należy życzyć przed tymi świętami wielkanocnymi mieszkańcom Boguszowa?
Czują się bezpiecznie. Przede wszystkim chciałbym życzyć Państwu spokojnych, rodzinnych, bo to jest najważniejsze, i zdrowych świąt wielkanocnych, abyśmy mogli w spokoju, w takim, w takiej rozwadze przede wszystkim przemyśleć te wszystkie rzeczy, dlatego że, proszę Państwa, powiem tak, od dawien dawna ta prawda ludowa, że zgoda buduje, a nie zgoda rujnuje, ona się sprawdza, ona się zawsze sprawdza. Wtedy, kiedy będziemy sobie wspólnie pomagać, wspólnie dążyć do tego, żeby dzieło, które chyba, chyba wszystkim zależy, tak? Chociaż czasami można powiedzieć, że no nie wszystkim, bo z różnych tam przesłanek słyszymy, jak to, jak to są w planach i zamiarach likwidacje, czy to właśnie Z G M-u jako miejsca dającego pracę lokalnym mieszkańcom i tak dalej. Proszę Państwa, to jest nieprawda. My będziemy starali się rozwijać, nasze inwestycje będą dążyły ku temu, żebyśmy mogli pokazać, że firma boguszowska z tak wieloletnimi tradycjami będzie mogła współistnieć i miejmy nadzieję, że życzenia, które sobie będziemy składać przy stole wielkanocnym, one się spełnią i one będą nam pozwalały na to, żebyśmy wspólnie mogli pracować nad jeszcze większym rozwojem i rozkwitem Boguszowa Gorc. Ja chciałbym naprawdę spojrzeć wstecz i powiedzieć sobie, że to, co zdarzy się za rok czy dwa, czyli Boguszów rozkwitnie kwiet, kwieciem, jak pani redaktor ładnie powiedziała, i to, że Z G M będzie firmą, o której będziemy mogli powiedzieć, że jest to lokalna firma, która przynosi zarówno dla miasta, zarówno dla mieszkańców te konkretne takie zyski i profity. I mamy w planach naprawdę rozbudowę. Nie chcę tutaj mówić o szczegółach. Mam nadzieję, że to wszystko nam się uda i będzie robiło, a wszystko wskazuje na to, że jesteśmy w stanie to zrobić. No chociażby dwuletni wynik naszej pracy, oscylujący w granicach no, po pół miliona złotych, mówi o czymś. Naprawdę mówi o czymś i miejmy nadzieję, że Państwo to docenicie i Państwo zobaczycie, że my chcemy, chcemy, żeby Zakład Gospodarki Mieszkaniowej rozkwitał, był dla Państwa przede wszystkim i żebyśmy mogli o nim z dumą mówić.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę, za przybycie do studia. Rozmawiałam z panem Piotrem Zemełko, który jest prezesem Z G M-u w Boguszowie-Gorcach.
Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Pani redaktor. Do widzenia.